Choć pierwsza wzmianka o Pile pochodzi z tysiąc czterysta czterdziestego dziewiątego roku, to za oficjalną datę powstania miasta uznaje się czwartego marca tysiąc pięćset trzynastego roku. Za trzy lata Piła będzie obchodzić pięćsetlecie i w związku ze zbliżającym się jubileuszem zorganizowano debatę. Samorządowcy zebrali się w środę w Pilskim Młodzieżowym Domu Kultury, by podjąć się rozmowy na temat obchodów pięćsetlecia miasta. W rolę prowadzącego, jak również gospodarza spotkania wcielił się senator Mieczysław Augustyn, który już na początku zaproponował, aby zebrane gremium przekształciło się w obywatelski komitet obchodów.
Widząc, że zbliża się okres wyborczy, chcąc zapobiec temu, żeby tego rodzaju inicjatywa ważna dla wszystkich Pilan bez wyjątku i bez względu na poglądy i światopoglądy była przedmiotem jakiejś rywalizacji czy, czy nie daj Boże kampanii wyborczych, a wybory będziemy mieli przez najbliższy ponad rok. Pomyślałem, że trzeba zwołać taki komitet, który by gromadził absolutnie wszystkich ludzi, wszystkich przekonań, opcji.
Goście nie zdążyli jeszcze na dobre odetchnąć po pomyśle Mieczysława Augustyna, a senator zaproponował swojego kandydata na przewodniczącego świeżo utworzonego komitetu, którym okazał się ksiądz Stanisław Oracz.
Nie byłem przygotowany na to, na to przyjęcie tej propozycji gremium. Niemniej jednak, mając świadomości, pełnej świadomości, na co ja jako osoba neutralna, politycznie także, mogę tutaj wpłynąć, dlatego też skoro tak, skoro tak też zdefiniowano moją rolę, żeby całe to gremium służyło ze wszech miar, a nie rozgrywało, stąd też moja obecność tutaj właśnie została w jakiś sposób użyta i, i, i zadysponowana.
Uczestnicy wyrazili nadzieję, że utworzenie wspomnianego wcześniej komitetu to nie początek kampanii wyborczej i nie dojdzie do takich sytuacji, że członkowie bardziej będą zastanawiać się nad swoim dobrem, a nie nad dobrem obywateli.
Myślę, że między innymi fakt, że na czele powołano właśnie osobę dziekana pilskiego, może być tutaj, że tak powiem, pewnym elementem równoważącym i jakby eliminującym to, co ktoś chciałby, można brzydko mówiąc, zgrać czy wygrać na tej całej idei. Tu przede wszystkim trzeba gorących serc, otwartych umysłów i po prostu rąk do pracy, a nie dywagacji i P R-owskich posunięć.
Zastanawia fakt, iż na debatę zostali zaproszeni tylko samorządowcy. Na sali trudno było dopatrzyć się ludzi młodych, którzy zdaniem Romana Chwaliszewskiego mogliby swoimi pomysłami ożywić dyskusję.
Tego elementu zabrakło. Myślę, że ten mankament zostanie, że tak powiem, uzupełniony w toku dalszych działań, ponieważ no, mam też takie doświadczenia, że to głównie ludzie młodzi są nośnikami bardzo fantastycznych idei, jeżeli chodzi o promocję miasta, a także i o szacunek dla jego przeszłości. Chociażby jak Przedmoście Piła, jak Okrąglak, prawda, na dworcu kolejowym, jak lotnisko, no właściwie wszędzie tam oni brom, prym wiodą i właściwie my to tylko tak możemy powiedzieć historycznie chcemy dokumentować, ale oni muszą wnosić ten element świeżości i młodości.
Głównym zadaniem, jakie postawił przed zebranymi gośćmi Roman Chwaliszewski, to wzbudzenie poczucia przynależności do regionu i wykorzystanie potencjału ludzkiego, które jest bezcenne. Jak wspomniał, koncerty i inne imprezy towarzyszące obchodom pięćsetlecia Piły można sfinalizować z pieniędzy miasta, a wspomnienia przekazane nam przez obywateli są bezcenne i należy je skrzętnie wykorzystać.